Siemanko, już bardzo serdecznie, ja jestem Nidl, a dzisiaj witam was w nowej serii, która się nazywa Zwyczajnie Zwyczajny Minecraft. Tak, to jest na modach. Jest zwyczajnie zwyczajny, bo wszyscy grają na modach teraz. Co to jest? Co tam jeszcze? Last jet, ale tam nic nie ma, super. Fajnie, super, dzięki. Dzięki wszystkim. Ale ładne drzewo, to mi się podoba. What? Okej. Będę grała, to jest paczka ogólnie, na której teraz gram. Jest to... Boże, co ja gadam jeszcze raz. Paczka, na której aktualnie gram, czyli teraz, w tym momencie, jest to DrollBox. <clears throat> No i tyle. I ścinamy szybko drewno, bo nie mamy czasu, nagrywam to enty raz. Cały czas mi się nagranie usuwa, <laughs> błagam, nie usuwaj się nagranie, bo umrę. O Jezu, sorry za katar, ale... O Jezus. Szybko. Tam widzicie już domek po prawej stronie, którą osiołek zasłaniam. Ale ja to wszystko już wiem, bo... No, przyznam się, że gram... No, po prostu podobało mi się mapa, która mi się pierwsze zrenderowała, więc wziąłem sobie Seeda. Seeda mapy, nie że Seeda leniwca. Ty głupki. Psi, psi. Co wy w ogóle robicie? Szybko zabijamy. Nawet nie trafiłem. Kurczaka. Szybko. No, ja nie mogę, nie. Och, głupi kurczak, dobra. Zróbmy sobie... Zostawmy sobie tak z 3 drewna. Na rzeczy podstawowe, żeby sobie poprzepalać na sam początek. Zrobię sobie miecz, mleczyk, co? Ale zapytajcie się dlaczego. Może, nie wiem. Pewnie większość z was wie, o co chodzi. O, tam widzicie już, patrzcie. Widzicie to? Widzicie ją? No właśnie. Ona jest bardzo zła i ją trzeba zabić. No. Tak. I znowu, i ponownie dała mi tak samo jak w ostatnich razach taką rączkę. Tutaj jest to samo co ostatnim razem. No właśnie. Wszystko jest to samo co ostatnim razem. No, lubię tą rączkę, bo ona jest taka... Cześć. Jeżeli by były pytania, która to jest paczka, czy ta lepsza, czy ta słabsza, jest to słabsza, bo nie mam epickiego telefonu, co? Chciałam powiedzieć telefonu, ale dobra. Nie mam epickiego komputera, który w ogóle ma 32 kurde gigaramy w ogóle, bla bla bla. Nie no. Ja nie mam super komputera, ja mam dosyć słaby komputer. Z czego się dziwiłam i tak, że mi ta paczka chodzi, ta słabsza.
Wow. To było mega zdziwienie. Ale no, stawiamy sobie teraz tutaj. Robimy sobie szybciutko kill off. I idziemy tutaj.
Tak jak mówiłem, że ja teraz nie będę, znaczy do tego momentu dotrwałam, że mieszkam w tym domku. No i chyba tyle. I dalej już nic nie robiłam, tylko się już noc zaczęła robić, bo poszłam sobie na kurczaki. Ale wcześniej tak przemyślanie zrobiłam sobie miecza. To jest pierwsza, z którym... To jest fajne tam na górze, tutaj macie tam, gdzie jest to items subsets, to tam macie kamień napisane na przykład i czym to się wydobywa i czy możemy to wydobyć teraz, to tym, co mamy w łapce, czy nie możemy. Także jak dla mnie spoczko to jest, super, super, super to ogólnie wymyślone jest. Takie przemyślane dosyć. Fajne. O Jezus. Szybko wydobywamy. Cieszę się, że przynajmniej tutaj nie ma lagów, bo mój komputer jest świetny, szczególnie z modami. Mój komputer z modami współgra idealnie, jest po prostu idealny. No, także chyba.
Wystarczy nam 34 kobla. Lol, kiedy ja go zebrałam. Teraz, ha, bardzo śmieszne. Okej. Możemy sobie już jeść. Gdzie jest słoneczko? O kurde, już jest noc, a ja nie mam żadnej owcy w pobliżu. No nie wierzę, nie. Nie wierzę, a tam jest najgorszy biom, jaki może istnieć, a tam jest ponownie. O, patrzcie, o te drzewo mi chodziło. Czekajcie tutaj. O te właśnie tam. No. Także ja po pierwsze zobaczę, czy to się zjeść. Znowu, czy to się nagrywa. I ogólnie widzimy się, jak będzie znowu dzień. No to do zobaczenia, tak. No, do zobaczenia. Okej, także jest dzień, nawet się nie kapam, kiedy się zrobił. No bo sobie na Facebooku <laughs> siedziałam i musimy zamknąć dom, żeby nam się żadna <laughs> świnka nie wkradła. Mission impossible. Shh, nie widział nas. Nie widział nas. Cii, cii, cii. Ho! No ja nie żyję. Jesus. Boże, koniku. Przestraszyłeś mnie. Jezus Maria. O, koniku. Okej, także musimy sobie coś znaleźć, nie wiem co. Aha, i z tego sprawdziłam i można zrobić chleby, tak. Więc jest spoczko. Teraz sprawdzamy, co to jest. Bo jestem mega ciekawa. Zróbmy to mroczko. <gasps> Co to? Co to to? Co to to?
A, jakaś kupa. Czekaj, czy cotton to nie jest kalafior? Chwila, bo nie pamiętam. Fajnie, mam kalafior. Ale epic. A, super. Kalafior. A co można z kalafiora zrobić na przykład? Tu można coś zrobić? Nie. No to kupa trochę. A czy jak wpiszę kalafior... Nie ma kalafiora, jest tylko cotton. Nawet nie pamiętam, czy to jest na pewno kalafior, to musiała sobie sprawdzić. No, także tutaj nam rośnie. Tak, znaleźliśmy węgiel, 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 węgiel. Węgiel to podstawa.
What?
Wynoście się książki głupie, nie chcę wasz. Tu jest survival. Survival. Rozumiecie to? Zróbmy to tak. Tak, o, dobra. Teraz możemy iść polować. Ja bym sobie chciała takiego konika załatwić. Okej, także możemy iść szukać owieczek, których nie ma nigdzie. Poszłabym sobie na te chmury, bo one są bardzo ciekawe. Bardzo, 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 bardzo. Okej, także. I... O, owcze, owcze. Co to jest? Mogę tym to wykopać? Mogę. Koper. Po co mi koper? Czego jest koper? Zaraz sprawdzę. Co to jest koper? Koper to jest miedź? Miedź? Cały czas enter klikam. Czemu enter? Miedź. Tak, to jest miedź. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co to jest? <gasps> Co to jest? Co to jest? Co to jest? Rough rubber. Jakaś gumka. Się zapowiada ciekawe. Ale tutaj będzie przygód, kurde, po prostu. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba i mi też. Bo jak tam jest całkiem spoko. Ja chcę sprawdzić, co to jest za gunwo. Co to jest? Jakiś podejrzany cobblestone. Ciekawe, zaraz zobaczymy. Okej. Wyjdźmy stąd i idziemy na te owce, bo jest tutaj jedna, przyszła nawet do mnie.
Nie zabijaj mnie, proszę.
Muszę.
Jestem bardzo samotna. Proszę.
Przepraszam, dobrze. Zostawię cię, kurczę. Ale resztę zabiję.
Nie mam przyjaciół.
Okej.
Co ona powiedziała? Dlaczego ja w ogóle gadam z owcą? Jestem jakaś nienormalna. Dobra, szybko zabijmy ostatnią owcę, która była gdzieś tutaj różowa. Gdzie ona jest? Hej, oweczko. Kurde, gdzie jest ta ostatnia owca? Szybko, potrzebuję cię, owco. Okej. Także... To o czym ja mówiłam w ogóle? Aha, myślę, że nad zrobieniem sobie takiego strychu jakby, że będą schody, bo tutaj chwilkę zamieszkam, będziemy troszkę mieszkać. Nie wiem, mi się wydaje, że w jakoś trzecim albo nawet w następnym odcinku sobie wyjdziemy stąd, ale nie wiem, taki... Chociaż nie, bo to jest za mało. Dobra, to w następnym odcinku się wynosimy stąd, bo to jest za małe.
Say what?
No, także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, taką łapkę jak tutaj mam. Jest bardzo piękna. I zasubskrybujcie kanał, jeżeli po prostu no chcecie więcej w ogóle. Zostawcie komentarz jakiś, nie wiem, jakiś byle jaki. Na przykład kocham kurcze pieczone na grillu. Co? Dobra, nieważne, także my się widzimy w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!